Co teraz myślisz, że kogo będziesz wybierał? Masz już jakby typ, czy...
No, mam, mam.
Agata?
Miałem taki typ, ale się trochę pozmieniało.
Pozmieniało się.
No. Będziesz y, zaskoczony.
Kinga?
No. Tak.
Marcin, a ty?
Wziąłbym Julkę, ale nie wezmę Kamilowi Julki, niech się poznają.
O ku...
To kalejdoskop, co?
Stary, co tu się... Co tu za bomba spadła w tym momencie?
Znaczy, no tak, no. Tak wyszło.
Czyli czekaj, jak Martyna, to ja będę ku... wybierał pomiędzy Agatą a... Mar...
Karino.
a Kariną?
No i kogo wybierzesz?
<laughs> Ja pi... W mojej głowie nastąpiło jedno wielkie boom. W tym momencie chaos okrywa każdą myśl i każdą możliwość podjęcia decyzji, którą no, najprawdopodobniej przed sobą będę miał. Agata!
Co tam?
Ale muszę z tobą jeszcze pogadać.
No.
Ja będę dokonywał wyboru pomiędzy tobą a Kariną.
Aha.
Yy, I ja chciałem po prostu spytać, jak ty to widzisz?
Wiesz co, no... Mm, nie wiem, no...
To spadło na mnie jak grom z jasnego nieba. Nie wiedziałam, co mam odpowiedzieć.
Wydaje mi się, że ktoś ma mnie wybrać i tak, i tak, więc nie wiem, czy będzie, będzie taka możliwość, co nie?
Ja myślałam, że będę tutaj z Matim, no bo tak rozmawialiśmy jeszcze przed sekundą tak naprawdę.
Nie wiem, poczekaj, bo ja się coś muszę sobie przetrawić.
Dlaczego w ogóle doszło do tej rozmowy? Po co jest to jakieś knucie? Odebrałam to strasznie negatywnie i...
Czysto hipotetyczna sytuacja, rozumiesz, ta rozmowa.
Ja już teraz już wszystko rozumiem. Teraz y, słowa nabierają sensu. Tobie się mega Kinga podoba też, nie?
Znaczy, Kinga mi się podoba. Jeśli nie mielibyśmy okazji być razem w parze, nawet, to to kolejna edycja, to opcja, to nie znaczy, że my nie możemy razem spędzać czasu. I to jest tak wszystko dynamicznie, że nie wiesz, co się stanie.
Ja myślałam, że on chce mnie wybrać. Może ja sobie nadinterpretowałam, może źle to zrozumiałam, natomiast nie spodziewałam się, że on chce po prostu wybrać Kingę i wystarczyło mi to powiedzieć. Nie wiem, bo... Nie wiem, to mnie strasznie, strasznie właśnie mną to wstrząsnęło i nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Na, na, na tą chwilę ja po prostu nie, nie mogę tego wszystkiego udźwignąć.